Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Shapez.io na kanale i dzisiaj będziemy robić gwiazdki shurikeny na takim cyjanowym kolorze. Tak, to był cyjan, zdaje się, tak się zwało i przy okazji wpadło ulepszenie. <laughs> Hehe, jak dobrze. Co my tu mamy? Taśmociągi, kolejny poziom. O wow, tego się nie spodziewałem. Można robić warstwowe kolory. Okej. To mnie zadziwiło. Spokojnie, jest git, ale to wygląda dobrze, to może być ciekawe i przyjemnie to może wyglądać. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej, trzeba będzie z tym coś pokombinować. Do następnego ulepszenia połówki kółka, kółka dalej fioletowe w porządku, no i te cyjanowe shurikeny, co będziemy robić dzisiaj, ale też zanim je zrobimy, chciałbym ze względu na to, że dostaliśmy tutaj nowy sposób na mieszanie warstw, czyli tutaj taki łącznik, który pozwala dosłownie łączyć dwa taśmociągi w jeden, który jest posortowany, jeden idzie z jednej strony, drugi z drugiej i dzięki temu mogę te wszystkie tutaj dystrybutory zamienić właśnie na te łączniki i to będzie dużo lepiej, dużo szybciej działać. Dlatego właśnie to chcę zrobić, przynajmniej to w miejscach, w których to jest takie dosłownie konieczne. Więc tak, te dystrybutory tutaj stąd wyjmę, dosłownie, tak samo to stąd zabiorę. Tutaj pójdą zwykłe taśmociągi. Gdzie jest mój taśmociąg? Taśmociąg idzie tu. <laughs> Jest taśmociąg. I teraz używając dystrybutorów będę mógł zrobić coś takiego, że ja to tutaj połączę. Tutaj połączę i to wsadzę tu. O! I patrzcie. <laughs> Teraz będzie tego mniej i będzie to dużo lepiej wyglądać. Ej, to naprawdę będzie dużo lepiej wyglądać. To jest tak, można mówić różne rzeczy, ale teraz to będzie dużo lepiej wyglądać. Tak samo to stąd zabiorę. Nieco inny sposób uporządkowania taśmociągów, właśnie ze względu na te łączniki tutaj powstanie. Zaraz go tutaj zrobimy. <laughs> Gdzie jest mój łącznik? Tutaj i to powinien być łącznik ten. Proszę bardzo. Od razu lepiej. Świetnie. Żeby to nieco płynniej też szło, to akurat w tym miejscu wsadzić dystrybutor będzie naprawdę dobrym pomysłem.
Będzie dobrym pomysłem? Powiedzcie, że będzie dobrym pomysłem. Chyba nieco szybciej schodzi. Chyba. Prawdopodobnie. A jak nie, to zaraz tutaj wszystko się rozwiąże. Wystarczy, że dam znowu tutaj łącznik. Powiedziałem łącznik, tutaj dam dystrybutor oczywiście, ale łącznik musi być. W porządku, jest łącznik. Czyli tutaj chyba nie będzie potrzebny ten akurat łącznik, ponieważ to na dole powinno iść tu. I powinno być to w porządku teraz. Więc tutaj nieco, nieco zmieniony system łączenia taśmociągów będzie. O. Dobra, gdzie jest kolejny łącznik? Tu jest. No, tutaj nic nie idzie zresztą. Co tam? A, bo wszystko idzie tutaj. W porządku. W porządku, niech i tak będzie. Idzie pół na pół, tu idzie całość. Tu idzie pół na pół. Dobra. Tutaj też to powinienem chyba wsadzić w odpowiedni sposób. Czyli to będzie szło tu, to tutaj, a tutaj ma być łącznik. Tutaj ten. Teraz to tutaj też powinien być łącznik, tylko ten drugi. I teraz to, a tutaj jest sortownik, w porządku. To rozdziela wszystko, sortownik, balanser. Rozdziela wszystko na pół, ale jednak go tutaj nie będzie. Nowym sposobem, jaki zamierzam to, ogółem nowy sposób, jaki teraz to rozwiązuję, powinien sprawić, że te balansery staną się całkowicie zbędne. Tak samo to tutaj nie jest w ogóle konieczne. Teraz wystarczy, że to będzie tutaj połączone. Tylko że musi być ten łącznik. Jak tu idzie pełna, jak tutaj idzie dodatkowa, to tutaj wtedy wystarczy dać dystrybutor. I ten dystrybutor przerzuci połowę rzeczy właśnie na ten środkowy pas, taśmociąg, co jest po prostu. Wydaje się, że odpowiednim sposobem, żeby te taśmociągi mimo wszystko były w miarę wyrównane, a i żeby nie było tego zbyt dużo na nich, tak żeby wszystko maksymalnie płynnie niemalże chodziło. Tak, tutaj idzie pół na pół, ale to się będzie łączył w połowie, a reszta będzie szła tutaj. I git. Ok, to dużo lepiej wygląda, jest większa taka Większa przezroczystość, większa czytelność odnośnie tych taśmociągów, które tutaj się znajdują. To pozwoli na jeszcze lepszy sposób budowy. Tak, zdecydowanie. Dobra, tutaj idzie to i tutaj ma być też balanser. Tak właściwie balansery mógłbym stawiać przed kolejnymi. Tak, przed. O, i tutaj wtedy będzie tak, że przed każdym będzie się znajdować balanser. Wtedy za nimi nie będę musiał patrzeć na kolejne, tylko po prostu zawsze będę przed stawiał balansery. I tutaj idzie balanser. Dzięki temu nie muszę właściwie tutaj stawiać tego balansera, tylko tutaj go postawię. Wtedy jak coś będzie szło na linii, automatycznie praktycznie będzie przenoszone na ten środkowy pas. W porządku. Chyba powinien zacząć robić sobie też takie punkty przenoszenia. Powiedzmy na końce linii. Koniec jeden. <laughs> To tylko po to, żeby sobie między nimi poruszać, a potem będę je przesuwać, bo wiem, że mogę sobie po prostu się teleportować do danego. <laughs> To jest duży plus. I tak samo te takie piramidki z... Tak, piramidki złożone z dystrybutorów w ten sposób mogą być łapane i to od razu dużo lepiej będzie wyglądać. Kurczę, jak to dobrze wygląda. Ale chyba te stare piramidki wciąż zostawię. Jak już są, to <laughs> niech zostaną. Teraz staną się zbędne, to tyle jest plusa. Tutaj powinien być przed. Tutaj powinien być przed. Tutaj powinien być przed. Tam już niżej nie ma. Tutaj powinien być przed. Dobra. Chyba wszystko zrobiłem, więc teraz można wziąć się za gwiazdki ninja, cyjanowe, tak? Jak się robiło cyjanowy kolor? Zdaje się, że to był zielony i niebieski zmieszany. I teraz jak złapać gwiazdki? A tutaj są. Niebieski, zielony jest obok. Też może znajdzie się jakiś taki jeszcze przyjemniejszy dostęp do tego. Właściwie gwiazdki tutaj są. Tutaj jest właśnie zielony z niebieskim, ale tutaj do kwadratów bardziej będzie pasować. Jakieś inne ciekawe miejsce z gwiazdkami. Raz, raz. Bywać moje gwiazdki. Nie ma nic ciekawego. Dobra, w takim razie zbierzemy te. Przede wszystkim potrzebuję zmieszać kolory. Myślę, że dam teraz po 4.
Po 4. Teraz nie potrzebuję tego dystrybutora, tylko tego dystrybutora. Właściwie tego. Tylko że nie w tą stronę, tylko w tą stronę. Dobrze. Teraz to tutaj. To może iść w tą stronę. Teraz do tego będę musiał stworzyć mieszalnię kolorów. Mogę ją zrobić idącą w górę? Chyba tak. Powinno wystarczyć, tutaj tego trochę jest, nie? Tak, szkoda, że nie mogę skopiować wciąż. Mam nadzieję, że kopiowanie niedługo będzie odblokowane. Jak to było stworzone? Dobra, to było stworzone w bardzo prosty sposób. A mianowicie to jest mieszadło. Zaraz, zaraz, tu jest mieszadło. Tak, i to szło jedno z jednej strony, drugi z drugiej strony kolor. Dobra, już pamiętam. <laughs> Jeden kolor idzie tutaj. Drugi kolor idzie tutaj. Oczywiście to będą podziemne taśmociągi też. A wyjście będzie tutaj. Tak, i tutaj użyję. Zrobię to w ten sposób. O! Ej, to jest nawet lepszy sposób niż ten poprzedni. O, tutaj więcej miejsca zajmowało, a teraz będę mógł zrobić tyle samo mieszadeł, ale w mniejszej ilości miejsca. Oszczędnie. 4, 5, 6. Znaczy oszczędnie miejsca oczywiście. Wydajnościowo też mniej taśmociągów, wszystko będzie musiało przejść w końcu zaraz. 3, 6, 9 i 10. Kurczę na styk. <laughs> Kurczę na styk. To idzie tu, to idzie tu. To idzie w tę stronę. Nie przesuwaj klawiszy, kiedy budujesz taśmociągi. O, <laughs> wszystko musi być bardzo odpowiednio zrobione. Raz. Ma się zbudować jak należy oczywiście. Tu idzie tylko dla wyglądu oczywiście. Tutaj też będę potrzebował dystrybutora, który będzie szedł w dół. Tak, tutaj będą szły w dół te dystrybutory. Znaczy łączniki, tak, teraz to są łączniki. Teraz to są łączniki, a nie dystrybutory.
Bardzo dobrze. Teraz poprowadzić taśmociąg. Ciekawe, czy... Tak, to działa. Mogę prowadzić taśmociągi bezpośrednio przez maszyny. To, że nie są zastępywane, to tak przyjemną rzeczą. O, mogłem to jednak zrobić w nieco przesuniętym, żeby nie było tutaj tego zakrętu. A, dobra. Ten zakręt akurat nie przeszkadza. Teraz dystrybutory, żeby właśnie to szło do mieszalnika. I mi powstać cyjanowy kolor. Czy powstanie? Jest cyjanowy. Hehe. Czas na gwiazdki. Czas na gwiazdki. Oczywiście już te kopalnie. Chcę, żeby było ich dwa razy więcej niż kolorów. Będzie? Pewnie będzie ich to za dużo, ale tak to mi się podoba. Teraz łączniki. Łączniki muszą iść w dół. Łączniki muszą iść w dół i teraz też zrobimy tak, żeby to szło w górę. Wydaje się, że to może być w ten sposób nawet zrobione. Ponieważ mieszalnia działa tak, że to idzie najbardziej zewnętrzną stroną. Ej, ja to też mogę zoptymalizować dosłownie w identyczny sposób jak ten. Okej. Czy nie mogę? Chyba mogę. Innymi słowy, zaraz zobaczycie, jak to wyglądać będzie. Będę potrzebował tu tyle miejsca. A zaraz wszystko się okaże, czy mogę zrobić coś, czy nie. To idzie tutaj, tutaj idzie podziemny taśmociąg. Teraz tak, dystrybutory. Gdzie są moje dystrybutory? Idzie tu, tu. Tu, tu. Tu, tu. Zaraz zobaczymy, czy to zadziała. To nie zadziała. Wciąż wyjście musi być na tą stronę. Nie mogę tego zrobić na tą stronę. Ha. I potrzebuję dodatkowego tutaj miejsca. A tylko przesunąć nieco. Dosłownie o jeden punkt.
Jeden punkt? Tak, dosłownie o jeden. Ok. I wszystko będzie się znajdywać tutaj. A to będzie przesunięte odrobinkę. Ok, już przesuwamy. Też będzie wydajniejsze mimo wszystko. Bo dalej to będzie mój sposób, tylko że wyjście w innym miejscu niż sądziłem. A tu chyba będę musiał dać chyba i tak podziemne dystrybutory. To tak jeszcze jedna rzecz. Podziemne taśmociągi. 2, 2, 2, 2 i 2. Ile tutaj ich dałem? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kurczę, 10 nie zmieszczę. 8. To chcę jeszcze z drugiej strony je. Tak, zdecydowanie chcę je też z drugiej strony. A to w takim razie będę potrzebował zrobić coś takiego. Będę potrzebował dać tutaj linię. To będzie musiało iść tutaj. Teraz tutaj chcę zmienić wariant. Łącznie będzie 16. 16 malarzy powinno być w porządku. Dystrybutory. Będę miał dużo cyjanowych gwiazdek. Dużo cyjanowych gwiazdek. W porządku. Tu idą, tu idą, tu idą, tu idą, tu. Tu. Tutaj idzie wszystko identycznie praktycznie. Teraz to powinno iść tu, to powinno iść tu. Tu powinny iść dystrybutory dostarczające gwiazdki. Ciekawe, jak bardzo płynnie to będzie. Tych gwiazdek teraz powinno być naprawdę sporo. Aha, to tutaj będzie musiało iść w ten sposób, bo tutaj muszą być dwa dystrybutory przecież. Poproszę podziemny. Jeden i drugi. Dobra. Teraz tutaj muszą iść podziemne. Oczywiście odpowiednio rozmieszczone także. Hehe. Mieszaj rozmieszczenia, będzie problem. Potem będę się zastanawiał, co poszło nie tak. Jak będzie gdzieś błąd, a go nie zauważę.
To faktycznie przypomina już fabrykę. I to wychodzi tutaj, w tę stronę. Więc to idzie tutaj. Tutaj ma być inny taśmociąg. Ten taśmociąg, bardzo dobrze. Czy to może iść tutaj wprost? Zdaje się, że tak. To może iść tutaj. Tak, to może iść tutaj. Bardzo dobrze. To może iść tutaj. I to może iść tutaj. Bardzo dobrze. Teraz tutaj powinny być właśnie te taśmociągi. Taśmociągi wychodzące z malarzy. Już się pojawiają i to wszystko połączę łącznikami. To będzie dużo wydajniejsze. Przynajmniej na takie wygląda. Dobra, kolejny wariant. Teraz z drugiej strony. O właśnie. Tak, żeby te gwiazdki były połączone. O, i to wszystko. <laughs> To wygląda jeszcze lepiej. Wygląda jeszcze lepiej niż poprzednie. Bardzo dobrze. Tutaj chcę tunel oczywiście. Tak, żeby to było dostarczane gdzie trzeba. O. <laughs> Dystrybutory będą obok siebie. Ale to tylko dlatego, że tutaj będzie łącznik. I cyjanowe shurikeny idą tam, gdzie należy. Bardzo dobrze. Tak więc to się tutaj wszystko ułoży. I na ten odcinek to będzie na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was do subskrypcji kanału oczywiście, zostawienia w górę, jeżeli wam się podobało także. Zostawienia komentarzy z podpowiedziami i nie tylko. Także się przydadzą. <laughs> To będzie duży plus akurat. I zobaczymy się w następnym odcinku z Shapez.io. Nie rośnie jakoś szybko, ale rośnie. W następnym odcinku będzie już pełne. Cześć.